Hejka, mamo, wróciłam ze szkoły. Hejka, córeczko. Słuchaj, bo mnie głowa trochę boli i brzuch. Posprzątasz kuchnię i zrobisz zakupy, bo już mamy bardzo mało jedzenia. Jasne. Okej, to ja odpocznę sobie. Dobra, idę już na te zakupy. Dobra, już wchodzimy. Dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. Co by tutaj było nam potrzebne? Na pewno jakieś pieczywo, mięsko. Dobra, idziemy. O, ale słodkie zwierzątka. Już wróciłam. Mamo, wróciłam. Hejka, córuś. Dobra, musimy to wszystko teraz wypakować. To będzie długo trwało. Dobra, już wypakowywałam. Mogę Wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Tutaj mamy pieczywo. Tutaj mamy armię makaronów. Tutaj mamy całą lodówkę. Jajka, jakieś mięsko i pizzę i tortille. A tutaj mamy owocki na stole. Więc wszystko uzupełnione, więc będzie na cały tydzień lub i więcej. Mamo, już jestem i uzupełniłam wszystko. Jej, jak super, kochanie. Boli cię bardziej głowa? Tak, kochanie. Oj. To może byś coś zjadła? Tak, jak możesz. To mogę zrobić jakieś kurczaczka.
Już się smaży pierwszy. Tutaj masz talerzyk. A tutaj dla mnie. Dla ciebie już jest kurczaczek. I gotuje się dla mnie. Już usmażony, więc można będzie zaczynać jeść. Ale dobre. Pychota. Dobrze, może zadzwonimy do lekarza, żeby do nas przyjechał. Jakby do ciebie, żeby cię zbadał. Bo może jest coś takiego, jakiś wirus, może coś. Może niech cię tylko przebada. Zaraz i tak powinien tata wrócić, więc... O, hejka, wróciłem już z pracy. Hej, tato. Hej, kochanie. Tato, bo mamy boli trochę głowa i ją brzuch boli. Czy byś mógł zadzwonić po lekarza? Jasne, możemy o tym pogadać. To chodźcie do mnie. A co cię tak, kochanie, w sumie boli? Brzuch mnie bardzo boli i mam trochę taką gorączkę. Chyba niech lekarz cię przebada. Może zadzwońmy do niego. Dzień dobry, przyjechałem. O, dzień dobry. To czy pan lekarz by mógł przebadać moją żonę? Jasne, jasne, przebadam. Dobrze, to ja z córką pójdę może. To do zobaczenia, kochanie. Dobrze, to przebadajmy. Pani jest w ciąży. Co? Można przyjść, proszę pana. Pani żona jest w ciąży. Co? Jak to? Jak to? Jak to możliwe? O! Jak fajnie! Jak super!
Bardzo fajnie. Będzie trzeba przyjeżdżać na wizyty kontrolne i no i takie tam rzeczy. <laughs> Więc to jest dopiero tam pierwszy dzień ciąży, więc jeszcze nie, może pół roku do porodu, jeszcze bardzo, bardzo, bardzo dużo. Więc do widzenia chwilę później. Pana żona już urodziła. Jej, jaki słodziak! <gasps> Co to za słodziak? Ale słodziak! Kochany jest! Bardzo śliczny. Dobra, już może koniec tej miłości do niego. Jak go nazwaliście? Nikodem chyba. O, Nikodem w sam raz pasuje. Gratuluję bardzo i życzę miłej, miłej rodzinki. Jak super, że będziemy, że mamy. Ale on słodziutki. Słodziutki. Co to za dzidziuś? Co to za dzidziuś? Taki słodki. Potrzymaj go. O, ale słodki. Part 2.